W dzisiejszym filmie będę płaciła Bartkowi za jedzenie bardzo obrzydliwych rzeczy.
To był mój pomysł i ona miała na początku to jeść, ale powiedziała, że nie ma że to zrobi.
Tak, żeby się nie było, chciałabym zaznaczyć, że nikt nie był zmuszony do nagrywania tego odcinka. Bartek zgłosił się na ochotnika. Jeszcze nie wie, co go czeka. Wy widzowie już widzicie, co znajduje się w kopertach. Ułożyłam wszystko poziomem obrzydliwości, wedle mnie oczywiście, bo podejrzewam, że są tutaj rzeczy, które dla wielu osób mogą okazać się naprawdę dobre, ale ja jestem pewna, że Bartkowi one nie zasmakują.
Najgorsze jest to, że ja po mamie mam to, że mam odruchy wymiotne, cokolwiek jest obrzydliwe. Wystarczy, że jedna osoba robi, to ja od razu mam, mimo że nawet tego nie czuję.
Wie... Bartek normalnie jak sprząta kuwety, to wymiotuje, także to jest moje zadanie. Tylko jest jeden haczyk w tym wszystkim. To nie może być takie proste. Tak jak widzisz, w każdej rundzie możesz zdobyć pieniądze, ale pieniążki lądują na twoim koncie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przejdziesz przez wszystkie poziomy trudności.
Dobra, ale co zalicza się teraz w tym momencie do zjedzenia? Czy muszę zjeść to, co dostanę w całości, czy wystarczy, że to posmakuje?
Nie no, nie bądźmy już aż tak okrutni. Także w każdej rundzie po prostu pokażę Ci, jaki kawałek, element musisz zjeść, tak żeby Ci to po prostu zaliczyć. Nie będę się aż tak nad Tobą znęcać, bo niektóre rzeczy są duże, obrzydliwe, obślizgłe, śmierdzące.
Dobra, starczy, starczy!
<laughs> Nie przedłużając, możemy wziąć się za losowanie pierwszej koperty, ale zanim do tego przejdziemy, to Wy możecie zejść na dół i zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej filmów, kiedy znęcam się nad Bartkiem.
Nie chcecie. Nie chcecie, nie chcecie tego.
<laughs> Albo jakichś miłych filmów z Bartkiem. Przechodzimy do pierwszego poziomu trudności. Wybierz swoją kopertę za 20 zł.
Ja nie chcę tego nagrywać jednak.
Już za późno, już się nie możesz wycofać wszystkiego.
Ej, to się przykleiło.
A bo to były karteczki samoprzylepne. Sorry, ale nie miałam nic lepszego.
Shot octu. Ej, to nie jest takie złe.
Nie jest złe, nie?
Chociaż za dwie dychy.
Nie chciałam Cię zniechęcić na samym początku. Kochanie, jako że bardzo Cię kocham, przygotowałam Ci niezwykły taki domowy ocet, tylko ocet jabłkowy.
No takie to ja zeruję.
Na pewno zobaczymy zaraz.
Dobra, starczy!
No przecież powiedziałeś, że wyzerujesz. No to jest pół szocika, wydaje mi się, że na przepłukanie gardełka będzie jak najlepsze. Ostatnio widzowie próbowałam tego octu i powiem Wam, tak mi wypaliło gardło, także nie polecam.
Nagrajmy coś innego, nie wiem. Na ile, jak dobrze się znacie.
Bartek, to jest najprostszy poziom. Ty nie wiesz, co Cię czeka dalej.
No właśnie, dlatego nie wiem, czy jeszcze póki tak dalej, ile mamy nagrywki? 6 minut, no żeby zmienić.
Nie ma czasu.
Dobra, dobra, daj mi w razie W miskę już. W razie W.
Chcesz coś do popicia?
Olej! <laughs> Co tam się dzieje?
Ej, <laughs> ja się nabrało! To ja ci doleję troszeczkę. No nie możesz tak mało, no co ty?
Serio, widzę, to jest pierwsza runda, nie chcemy skończyć tego filmu, więc tak tyci, tyci, tylko tak 1/4, 1/3 tego, dobra.
To już jedno. I co?
Podaj mi wody.
Ale to nie jest tak, a może chcesz mleka?
Daj tej wody!
Masz mleko! Nie.
Nie no, gdzie?
O, fuj, ten ocet śmierdzi.
Dobra, dawaj mi kolejną, bo już lecimy. To nie chodzi o to, że ten ocet był zły, po prostu boję się, co będzie dalej.
Nie ma co się bać, trzeba losować następną kopertę. Lecimy, kochanie.
No dobra, no to byliśmy na środku, to teraz pójdziemy skrajnie. Pyszna kanapka. Co się pod tym kryje?
To będzie najpyszniejsza kanapka w twoim życiu. Ale zasłonię ci teraz oczy, no żebyś nie widział, jak będę przygotowywała.
Czemu?
Bardzo proszę. Nie mam opaski, więc Bartek ma moją koszulkę na oczach, ale bardzo ładnie ci w różowym.
Ale spocona. Weź mi tam przygotuj, nie wiem, jakąś szyneczkę, ogóreczka, pomidorka.
Ale to jest dobry pomidorek, świeżutki, a tutaj przepyszny ogóreczek, także na pewno będzie ci smakować.
Na szczęście, widzowie, dzisiaj jest sobota, na ten film wpadliśmy w czwartek i na pewno Wiktoria nie miała czasu, by zamówić na przykład tą śmierdzącej ryby ze Szwecji. Jak to się nazywa? Storming? Storming? Nie, nie wiem, nieważne, ale na pewno tego nie będzie.
Podano do stołu.
Mogę ściągać?
Tak, możesz już ściągnąć. Wygląda apetycznie, prawda?
To nie jest anchois?
Jest to anchois.
Jadłem już kiedyś u Pawła na filmie chyba anchois.
I co, smakowało ci?
Nie pamiętam, ale chyba nie, skoro nie pamiętam.
Masz tutaj przepyszną kanapkę, bardzo pożywną. Mamy tutaj serek pleśniowy, który uwielbiasz, anchois świeżutkie z puszki i do tego, żeby kanapka nie była dla Ciebie za sucha, podałyśmy wszystko z sosem sojowym. Smacznego!
Dobra, ile muszę tego zjeść? To chyba nie całą.
No nie, no musisz zjeść powiedzmy taki kawałeczek, ale musi każdy ze składników się na nim znaleźć. No pół z tego będzie ok. A co drywasz jeszcze?
Nie, no bo trochę, bo jadłem śniadanie i nie jestem aż tak głodny i chciałbym zostawić sobie na deser miejsce.
Tak, lepiej sobie zostaw dużo miejsca na deser.
Ej, a tu są ości.
Ale to są takie malutkie ości, które ci nic nie zrobią.
Ej, pachnie.
<laughs> Myślałam, że powiesz, że dobrze.
Ości za duże, serio.
Tak?
No.
No to weź sobie wybierz taki kawałeczek bez ości. Możesz zjeść osobno, byleby każdy ze składników znalazł się w...
Znalazł się u mnie w buzi.
Tak.
To zjem to osobno po prostu, to anchois. To nie jest takie złe ogólnie. Gorzej pachnie niż smakuje. Jest mega słone.
Ja nigdy nie jadłam anchois.
Nie, serio jest mega po prostu słone, ale jest dobre.
W sumie wszystkie z tych składników są mega słone, bo i ser jest słony, sos sojowy jest słony i ryba jest słona.
Wszystkie te rzeczy lubię osobno. Znaczy anchois, no ciężko powiedzieć, że lubię, bo jadłem to raz w życiu.
Nie lubisz sera pleśniowego?
Nie?
Nie.
Lubię.
No nie, za każdym razem jak ci dawałam ser... Ej, no to to jest za łatwe jak za 3 dychy.
Nie no, jest mega słone. Chyba jednak nie lubię sera pleśniowego.
Nie no, jak tak ci bardzo zasmakowało, kochani, to możesz dojść do końca.
Ale... Nie, nie, nie. Aż takie dobre to to nie jest.
Myślę, że możemy zaliczyć Bartkowi, ponieważ zjadł kawałek taki, jaki mu wyznaczyłam. Teraz będzie tylko gorzej.
Pocieszające. Najgorsze jest to, jak te wszystkie smaki się tak wymieszają w buzi. No tak jak w tym połączeniu wszystko było słone, tak bardziej się boję, że te przeszłe smaki będą się mieszały z tymi przyszłymi smakami.
Zobaczymy, jak kolejny smak w takim razie ci zasmakuje. Możesz wylosować teraz kopertę za 50 zł.
To weź mi podaj tą środkową.
Tą?
Tak.
Jesteś pewny?
Nie.
Jesteś pewny?
Nie, ale daj, no już trudno.
Nie, już sama nie pamiętam, widzowie, co jest w której kopercie i jestem mega zestresowana.
Daj mi jednak tamtą.
Nie, no co ty masz? Pokaż, co masz. O fuj! Szef kuchni poleca żołądki z kurczaka. Bartek, lubisz podroby, prawda?
Nigdy w życiu nie jadłem żołądków z kurczaka, tak mi się wydaje przynajmniej.
A jadłeś jakieś inne podroby? No to dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień, będziesz mógł skosztować staropolskiej kuchni.
No. Ten odcinek, jak go wymyślałem, był fajny w mojej głowie, że to ja będę przygotował te rzeczy, a Wiktoria będzie je jadła. Teraz aż taki fajny nie jest.
Teraz wygląda, jakby to rzeczywiście mogło smakować dobrze, co nie? Myślę, że Bartkowi na pewno bardzo zasmakuje.
Ej, nic nie czuć w ogóle, bezwonne to jest.
Możesz zdjąć opaszkę.
Ej, to wygląda dobrze!
Bo tak ci to podałam, żebyś chociaż mógł sobie trochę oczami popatrzeć, jak to dobrze wygląda i może to ci zachęci do zjedzenia tego.
To wygląda jak takie małe uszka, pierogi.
Możesz sobie tak pomyśleć, że to są uszka pierogi.
Nie wygląda to źle, ale to może być strasznie zgubne. A ile takie coś kosztuje?
Chcesz wiedzieć, ile zapłaciłam za całą tą porcję? Zgadnij.
Nie wiem, 12 zł?
80 groszy. Za całą tą porcję zapłaciłam 80 groszy. Też się zdziwiłam, ja myślałam, że to jest droższe.
A to się chociaż zwierzętom podaje?
Ogólnie ludzie to jedzą. Właśnie widzowie, możecie dać w komentarzu znać, czy wy lubicie takie podroby typu właśnie żołądki, serca, bo z tego co ja kojarzę to...
Ja, to jest gumowe! To patrz! To jest kauczuk! Ja tym rzucę, to się odbije!
Fuj! Nie no, gotowałam wedle przepisu. Powinno być soczyste. Fuj, oplułeś mnie!
Mam strasznie słabą psychę, jeżeli chodzi o takie rzeczy. W mojej głowie już się dzieje taka rewolucja, już widzę siebie na kiblu, przed kiblem, nad kiblem, pod kiblem.
Nie no, wydaje mi się rzeczywiście, widzowie, że to jest po prostu syndrom naszej głowy, że nas brzydzą takie rzeczy i z góry zakładam, że to będzie niedobre, a może okazać się okej. No dajesz, no zobacz, przecież to jest taki maluszek, mogę ci pomóc. Leci samolocik, leci. A! Otwórz. <laughs> No dasz radę, Bartek. To jest dopiero za 50 zł.
Ugryzłem to, czułem się, jakbym podeszwę ugryzł.
To jest walka ze samym sobą, Bartek. To jest przekraczanie swoich granic.
Tak, ale to smakuje jak podeszwa tych takich trampek starych.
No to pomyśl, że to podeszwa, a nie żołądek.
Zajebiście.
No ja bym wolała chyba zjeść podeszwę niż żołądek. Nie mogę, to jest za mocne.
No, żołądki, moje ulubione.
Nie, masz ostatnią próbę.
Czy wystarczy, że zjem to?
Tak, pół tego jeśli zjesz, to będzie okej.
To nie jest aż takie złe, to moja głowa jest zła.
No tak, o to chodzi w tym wszystkim. Pomyśl, że jesz pysznego kebaba. Ja nie mogę.
Nie no, jakby ja...
Pomieliłem chociaż. Chodzi o samą konsystencję tego, jest strasznie gumowe. Smakuje jak kapeć, podeszwa.
Przynajmniej nie jak żołądek. Nie no, widzowie, uważam, że możemy to zaliczyć Bartkowi. Jakby widzę, że to pomielił. Podziwiam.
Dobra, dawaj dalej. Ej, ja mogę zobaczyć, co było w tamtych kopertach? W tych za 5 dyszek jeszcze?
No, możesz zobaczyć, no.
Ciekawe, czy trafiłem najgorzej po prostu. Nie trafiłem chyba najgorzej. Kocia karma.
Ale karma naszych kotów jest bardzo dobrej jakości, więc mogłaby ci nawet zasmakować.
Pizza z małżami, arbuzem i kiszoną kapustą.
To ciekawa fuzja smaków.
Nie jadłem małż nigdy.
Nie?
Nie. A to taki afrodyzjak jest, nie?
Nie. Może możemy kiedyś spróbować, kochanie, na kolejnym odcinku tego typu. One są takie obślizgłe, mi się kojarzy, takie gumowe troszeczkę.
Chyba trafiłem najgorzej.
Wydaje mi się, że jakby każda z tych rzeczy była na swój sposób obrzydliwa.
Dobra, za stówkę. Z lewej jeszcze nie byłem. Daj mi tą z lewej, tak. Co to był za śmiech? Dobra, daj mi z prawej.
Nie no, już wybrałeś z lewej, Bartek.
Orzeźwiający koktajl. Co to będzie?
Milkshake.
Ta milkshake.
Taki jakiś waniliowy, nie wiem, zobaczę zaraz, co mamy w lodówce. Ja idę przygotować koktajl, kochanie, a ty się zrelaksuj. Ja jestem straszna, ja już się boję, jak Bartek się na mnie zemści, bo to nie może się obyć tak, że pójdzie mi to płazem.
Coś wymyślę. Nie wypiję tego. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale nie wypiję tego. Nie ma w ogóle takiej opcji. Jak to śmierdzi. Nie. Nie ma opcji. Nie ma w ogóle takiej opcji. Taki śmierdzi.
Ma rację.
Białe wino. Rocznik środa przyszła. Co tu jest?
Czy na pewno chcesz wiedzieć?
Tak, chcę.
Jesteś pewny.
Tak, mów.
Tuńczyk.
Serio? Nie ma.
No mówiłam, może lepiej byłoby ci, gdybyś nie wiedział, co tam jest.
Tuńczyk?
Mleko. I tak na podkręcenie pikanterii papryczki jalapeno. No musisz wziąć tylko takiego łyczka, takiego...
<laughs> Solidnego.
Tak chluśniem, bo uśniem.
To... No dobra, to jest dobre. To jest mega dobre.
Pyszne. Wyobraź sobie, jaki to jest pyszny. Okej.
Posmakuj tego.
Nie!
To jest niewymiksowane. No nie daj rady tego wypić.
Jak nie?
Posmakuj to.
Nie!
Byłaś taka odwaga, posmakuj to.
Nie będę tego smakować.
Łyka.
Nie! Nic nie będę smakować. Ja jestem tutaj tylko włodarzem tego odcinka.
No nie, no nie ma szans. Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
Nie no, dasz radę, ale zobacz, jesteś tak blisko mety.
Łyk.
Łyk. Taki łyk.
Nie, łyczek.
<laughs> Łyczek. Połknąłeś?
Tak.
On to połknął. A jeszcze widziałam, jak brał tego łyka i mu tylko taki kawałek, nie wiem czego, czy to była tuńczyka albo papryczki, nie wiem, tylko taka grudka.
Tuńczyka pewnie. Ej, dobra, nie jest to jakieś mega złe.
To weź jeszcze łyka, jak nie jest takie złe.
Nie.
A jest ostre?
Właśnie trochę jest pikantne.
Myślę, że to też mogło pomóc ci w wypiciu tego, że trochę zabiło ten taki obrzydliwy smak.
Już mnie trochę świerzbi w żołądku. Serio. Chwila przerwy.
Zapraszamy na reklamy. Mój Instagram, mój TikTok, przepis na koktajl, po reklamach. Operator, chcesz się napić?
Może je...
A weź ty łyczka, no chociaż łyczka.
Lecimy z kolejną kopertą! Czy jesteś gotowy na wielki finał?
Nie.
Zobacz, jak daleko już zaszedłeś. Do wygrania masz już tutaj łącznie 400 zł.
Trochę niezasłużenie, bo ten napój trochę taki był. Ech.
Nie no, ale samo przełknięcie tego jest już naprawdę dobrym osiągnięciem, wyczynem. Ej, nie podglądaj! Obie rzeczy są obrzydliwe.
Lewa. Dobra, co było w tej? Ja z deszczu pod rynnę by to było, ale pierwsza była ta.
W jednej kopercie Bartek miał do wyboru i to jest jego wybór, ale druga koperta była nie lepsza, bo można było sobie zjeść móżdżek.
Ośmiornicę.
Ja nie wiem, czy on był cielęcy, wieprzowy.
Nie no, z dwojga złego to faktycznie zamiast tego muszczku to wolę tę ośmiornicę.
Jest już tak... Fuj. A ja już płaczę. Ja już nie mogę. Jestem tak obrzydzona takimi rzeczami. Czy ty widzisz, jak to wygląda? O, ale to
Stąd nic nie czuć. Dobra, już czuć. Ale nie pachnie to źle. Dobra, pachnie. Fuj! Nie, nie ma opcji. Co to jest to czarne? Ta atrament z niej wypłynął?
Masz sztućce, żeby ci się wygodnie jadło.
A to jest na pewno dobrze zrobione?
No najwyżej zamienisz się w syrenkę, nie wiem.
Ile to kosztowało?
To było tak drogie, w sensie, no drogie, no kosztowało ponad 50 zł za takie kawałeczki.
Ej, to musi być dobre wtedy.
To jest teoretycznie traktowane jako przysmak. W wielu restauracjach takich fancy masz takie rzeczy jak ośmiornica i w ogóle.
Właśnie, fancy. Czekaj. Dobry. Ośmiornicę dla jednej osoby bym poprosił.
Bardzo proszę, zapraszam tutaj.
Teraz fancy, co?
Tak, no teraz jesteś godzien jeść takie dobrocie, bo teraz przez tydzień nie będziesz jadł, jak taki drogi posiłek dostaniesz. To musisz zjeść w całości, żeby się nie zmarnowało. Podać ci kieliszek jeszcze jakiegoś wina?
Nie, bo pewnie jakieś tanie macie.
To jest wino El Cremuwa.
Jeszcze miseczkę bym poprosił w takim razie.
Do umycia rączek?
Tak, tak, tak.
Uprzejmie proszę. I życzę panu smacznego.
Dziękuję. A ja to wygląda naprawdę spoko w środku.
I to wygląda jak paluszki krabowe, Bartek. Zobacz, tą macką taką.
Nie może być takie straszne, skoro to kosztowało i ludzie to faktycznie jedzą. Porównując do żołądków za 8 zł.
80 groszy.
80 groszy, o ja jeszcze gorzej. Dobra.
Wygląda, jakby mu smakowało. Nie!
Macka nie, bo czułem takie niedorobienie, ale smakuje jak ryba trochę po prostu. To białe w środku to jest okej.
A może tak się to powinno jeść? Ja totalnie nie wiem.
Może tylko to się powinno jeść, nie wiem. Ej, ale serio to nie jest takie złe.
Jesteśmy takie wsiuny, nigdy takich rzeczy nie jedliśmy.
Serio, to w środku, posmakuj to w środku.
Ja nie wiem teraz, czym zaufać.
Serio, no zjadłem teraz kolejny kawałek. To nie, to jest paskudne. Taka skóra, trochę taki flak.
Ja nie wiem, czy jestem godnie ubrana, żeby to zjeść.
Jesteś cudownie ubrana.
Co z tego będę miała?
To twój odcinek. Powinnaś się w jakikolwiek chociaż sposób poświęcić. Serio, jest dobre. Nie najlepsze, ale dobre.
Dobre, nie? Jak ryba.
No, smakuje jak tuńczyk.
Bardzo wykwintne danie.
Myślę, że gdyby to było jeszcze dobrze przyrządzone, bo ja dodałam tylko tam soli do tej wody, to serio mogłoby smakować jak...
Sól to mój ulubiony dodatek. No dobra, to co? To dla mnie.
Nie sądziłam, że dojdziesz do tego poziomu.
Tych żołądków to akurat bym może mi nie zaliczył z tego wszystkiego.
No to myślę, że powinieneś oddać mi pieniądze.
Nie, wydaje mi się, że nie. W takim razie to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym się na niej zemścił i wymyślił coś jeszcze grubszego. 5000 lajków i zrobię taki podobny odcinek na Wiktorii. Zasubskrybujcie też kanał, wpadnijcie na jej TikToka, na jej Instagrama i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!